Stowarzyszenie Evviva l'arte przy wsparciu miasta Oleśnicy prezentuje Dziady, część druga. Słuchowisko. Dziady, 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 dziady. Dziady! Jest to nazwisko uroczystości obchodzonej dotąd. Zasięga czasów pogańskich i zwała się kiedyś ucztą kozła. Guślarz, zarazem kapłan i poeta, święci dziady tajemne w kaplicach i w pustych domach niedaleko cmentarzy. Zwyczaj częstowania zmarłych, obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej. Poema niniejszy przedstawia obrazy w podobnym duchu. There are more things in heaven and earth. Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jak kazałeś, tak się stało.
Czyśćcowe duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy i płacze rzewnie. Każda spieszcie do gromady. Gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady! Wstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Podajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją. Wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Naprzód wy z lekkimi duchy, coście śród tego padołu ciemnoty i zawieruchy, nędzy płaczu i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzieli. Kto z was wiecznym błądzi szlakiem, w niebieskie nie wzleciał bramy, tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Patrzcie, ach patrzcie do góry! Cóż tam pod sklepieniem świeci? Oto złocistymi pióry trzepioce się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem.
Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo? Nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Ruzia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu, ubiór z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka. Gdzie stąpim, wypływa trawka, gdzie dotkniem, rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga.
Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziatek zamknięta do nieba droga.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga? Czyli o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole. A co zrobię, wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki, oto była moja praca. A jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady nie dla modłów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie opączki, mleczka, chrusty. Prosim gorczycy dwa ziarna, a ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, Zostawcież nas w pokoju! A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jego napoju, zostawcież nas w pokoju. A kysz, a kysz!
Już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa, stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało.
Jużem gotów.
Daję hasło.
Buchnęło, zawrzało i zgasło.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dalej wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy, przez żywioł wasz, przez ognisko.
Mówcie komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
Hej, kruki, sowy, orlice, owy przeklęte żarłoki! Puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie, choć na dwa kroki!
Wszelki duch, jakaż potwora! Widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie jakie lice! W gębie dym i błyskawice. Oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele. Włos rozczochrany na czele. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska.
Dzieci, nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska. Przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk, pan wasz, dzieci. Wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie.
Zbyt ciężka ręka boska. Jestem w złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Kędy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tułaczy, a nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, a któż mię nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo, a któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca!
Szarpie go żarłoczne ptactwo, a któż mu będzie obrońca? Nie masz, nie masz mękom końca.
A czegóż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby dostać się do nieba.
Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki zniosę snadnie. Wolę jęczyć w piekle na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych uciech ślady, pamiątki dawnej szkarady, od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety wyrok taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, pożywi mnie i napoi. Jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka.
Ach, jak go pragnienie pali,
gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarka.
Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym korowodem, sowy, kruki i puchacze. Niegdyś Pan sługi Twoje, któreś Ty pomorzył głodem. Zjemy pokarmy, wypijemy napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywym dzioby, szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie, i tam ja szponę zagłębię, dostanę aż do wątroby.
Nie znałeś litości, Panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości.
Nie lubisz umierać z głodu. A pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu. Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka. Lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła, potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mnie do sochy. Zbito 10 pęków łozy, każdą kość jak skło zażyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, Panie.
Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości.
Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz? Jak w kucyją samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie! Wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przelewając się po złocie, hajdukowi rzekłeś z cicha. Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk, niecnota, za włosy wywlekł za wrota, wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i przeziębła srodze nie mogłam znaleźć noclegu. Zmarzłam z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, Panie.
Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości.
Nie ma. Nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie. Nie dla mnie dziady. Tak muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Tak musisz dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenie Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, W imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele. W górę dymy, w górę blaski!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu ciemnoty i zawieruchy żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolne skazy żyłyście nie nam, nie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu. Ani się ukarmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz w wonne skręcone wianki na ścianie wiszą wysoko. Tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
A toż czy obraz Bogarodzicy, czyli anielska postać? Jak lekkim rzutem obręcza po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli. Po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli. Po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli.
Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bieży baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam, baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka rózeczką gonię. I już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka.
Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła. Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La, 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 la.
Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pierzchliwie Zosia. <laughs> La, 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 la.
Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamejścia. I 19. przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz nie dla świata.
Myśl moja nadzbyt skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam. Choć sobie igram do woli, latam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Przędę sobie z tęczy rąbki. Z przeźroczystych łez poranków tworzę motylki i gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. I zawsze sama jestem. Przykro mi bez ustanku. Wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa, tak pośród pierzchliwej fali wieczną przelatując drogę. Ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę.
Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże,
ani wzbić się pod niebiosa, ani Ziemi nie może.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce. Niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi. Niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Darmo bierzycie, to są marne cienie. Darmo rączki ściąga biedna, wraz ją spędzi wiatru tchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico, oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna. Lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna. Ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna, garście maku, soczewicy, rzucam w każdy róg kaplicy.
Bierzcie, czego której braknie, która pragnie, która łaknie.
Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie!
Cóż to?
Jeszcze mara!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Pasterko, od tam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje, czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga, wszak to zapada podłoga i blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce i stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce, białe lice i obsłony, jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zasępiony, utopił całkiem w jej oku.
Patrzcie, ach, patrzcie na serce! Jaka to pąsowa pręga, tak jakby pąsowa wstęga albo jak sznurkiem korale, od piersi aż do nóg sięga. Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce.
Co to jest, nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce.
Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba? Czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Czego potrzebujesz, duchu młody, żeby się dostać do nieba?
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Odpowiadaj, Maro blada. Cóż to? Nic nie odpowiada?
Cóż to, nic nie odpowiada?
Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła, napoju, zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Przebóg! Cóż to za szkarada? Nie odchodzi i nie gada!
Nie odchodzi i nie gada.
Duszo, przeklęta czy błoga, opuszczaj święte obrzędy. Oto roztwarta podłoga, kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Precz stąd, na lasy, na rzeki i zgiń, przepadnij na wieki. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada.
I milczy, i nie przepada.
Darmo proszę, darmo gromie, on się przekleństwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomagaj kropidło, bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza.
Utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
To jest nad rozum człowieczy. Pasterku, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to? Nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecię? Czegóż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego?
Czegóż uśmiechasz się, czego?
Co w nim widzisz wesołego?
Daj mnie stułę i gromnicę. Zapalę, jeszcze poświęcę. Próżno palę, próżno święcę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegóż oglądasz się? Czego? Co w nim widzisz powabnego?
Czegoż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego?
Przebóg! Widmo kroku rusza. Gdzie my z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Gdzie my z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Słychać, iż zginął w młodocianym wieku. Podobno zabił sam siebie.
W rolach głównych wystąpili
Dawid Mularonek jako guślarz,
Jakub Jędrusiak jako starzec,
Basia Steblecka jako aniołek,
Damian Wójcik jako widmo,
Jakub Omiecina jako kruk,
Zuzanna Gołębska jako sowa,
Natalia Fligiel jako dziewczyna,
W chórze wieśniaków i wieśniaczek
Wiktoria Bujnowicz,
Adrian Lis,
Agnieszka Posłuszny.
Już mam mówić? Aha. Marta Błaszczak.
Dorota Lewicka.
Jakub Horbacz,
Marcin Tyrakowski. W chórze ptaków nocnych
Natalia Marcelina Banaś.
Asia Szczepaniak.
Adrianna Zawalnicka.
Karol Skalny.
Ilustrację wykonała
Marta Błaszczak.
Scenariusz Adam Mickiewicz. Montaż i reżyseria Jakub Jędrusiak. Szczególne podziękowania składamy miastu Oleśnica za wsparcie projektu, Szkole Podstawowej nr 3 imienia Podróżników i Odkrywców Polskich w Oleśnicy za udostępnienie miejsca do nagrań oraz pani Agnieszce Jarząbek za konsultację artystyczną. Wszystkim aktorom dziękuję zaś za poświęcony wolny czas. Evviva l'arte!